Drodzy w Chrystusie Panu, bracia i siostry, czcigodni czciciele Matki Najświętszej, wybitny włoski pisarz Edmund de Amicis napisał, że gdybyśmy spojrzeli na nasze szlachetne uczucia i dobre czyny, które czynią nas lepszymi ludźmi, gdybyśmy mieli odnaleźć ich źródło i początek, to niemal zawsze odnajdziemy go w sercu naszych ukochanych matek. Te słowa odnosimy dzisiaj w sposób szczególny do Maryi, do naszej ukochanej matki i niezawodnej opiekunki. Maryja, która wiernie towarzyszyła Chrystusowi w Jego ziemskim życiu, a potem także swoją miłością, ufnością, modlitwą wspierała apostołów i rodzący się pierwszy Kościół, dzisiaj otacza swoją opieką każdego z nas. I w naszych sercach budzi się radość, że obok naszych ziemskich mam czuwa nad nami i wspiera nas również Matka Boża. Dzisiaj w sposób szczególny wpatrujemy się w oblicze naszej Matki Kalwaryjskiej. Wśród wielu rozmaitych sanktuariów, jakimi szczyci się polska ziemia, to miejsce, Kalwaria Pacławska, ma swoje ogromne znaczenie. Od wieków przecież tutaj przed jej święty obraz kalwaryjski w trudzie i w znoju pielgrzymują rzesze wiernych, którzy chcą oddać cześć naszej Matce. To przecież tu przed jej tronem wypraszali wszelkie łaski nasi wielcy poprzednicy i święci. Święty ojciec Maksymilian Maria Kolbe, sługa Boży Wenanty Katarzyniec, błogosławieni męczennicy z Pariacoto, ojciec Zbigniew Strzałkowski, ojciec Michał Tomaszek i wielu, wielu innych. To o niej pisał kiedyś poeta. To jej oblicze widać w każdej polskiej chacie i w sklepiku, i w możnej komnacie, w którą wierzy nawet taki, który w nic nie wierzy.
I w tym roku, najmilsi, przybyliśmy również przed jej oblicze i przynosimy jej, jak zwykle, tysiące rozmaitych spraw, problemów, bolączek, różnych naszych próśb, wierząc, że tak jak dziecko ze wszystkimi trudnościami udaje się do swojej mamy, tak i my również przychodzimy tutaj do niej jak do najlepszej matki. Bracia i siostry, Maryja pierwsza uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Słyszeliśmy o tym przed chwilą w Ewangelii. Ona pierwsza przyjęła do serca Chrystusa. Maryja zawsze jest blisko nas, zawsze otacza nas swoją matczyną opieką. Nie lękajmy się zatem nie tylko w tych wyjątkowych dniach odpustu kalwaryjskiego, ale w każdej chwili naszego życia i ze wszystkimi swoimi sprawami, troskami, radościami czy marzeniami przychodźmy do niej. Nie zapominajmy też przy tym, że matczyna troska i opieka Maryi to nie tylko bogactwo i skarb, ale to również wielkie dla nas zadanie. Nie wystarczy, że z okazji odpustu pójdziemy na dróżki i będziemy przy kolejnych kaplicach rozsianych po malowniczych wzgórzach rozważać tajemnice jej życia. Ale chodzi o to, żebyśmy tak jak dzisiaj pójdziemy na dróżki, tak umieli w naszej codzienności iść za nią, tym śladem, który nam ona wyznacza. Niestety z tym zadaniem bywa bardzo różnie i z bólem zauważamy, że często ta nasza pobożność maryjna ma taki bardzo powierzchowny charakter. Zastanówmy się więc, czy potrafimy być podobni do Maryi. Czy umiemy z radością otwierać nasze serca na głos Pana Boga, który zawsze wzywa nas do świętości? Czy jesteśmy gotowi służyć i pomagać z miłością i ofiarnością, tak jak czyniła to Maryja? Czy jesteśmy zdolni do podążania za Chrystusem i czynienia tego wszystkiego, cokolwiek nam powie? Niestety dostrzegamy we współczesnym świecie i grzech, i patologie, są one aktywne, są dzisiaj promowane przez niektóre środowiska liberalne, przez media. Zło często jest ukazywane jako coś, co fascynuje, jako coś niezbędnego, żeby nasze życie było ciekawe.
Niestety w Europie szybciej następuje globalizacja chorej ideologii niż zdrowej ekonomii. I często wyżej stawia się źle rozumianą wolność, źle pojętą demokrację niż człowieka. Niestety dla wielu dzisiaj rynek jest ważniejszy niż człowiek. Bóg, Ewangelia, Dekalog jakżeż często są pokazywane jako szkodliwe przesądy. I mówi się często, że przeszkadzają nowoczesnemu, wyzwolonemu człowiekowi, żeby żył szczęśliwie i czerpał przyjemność z życia. Ci, którzy promują tylko życie rozrywkowe i nieodpowiedzialne, widzą w Chrystusie często największego wroga. Bardzo wielu naszych rodaków żyje złudzeniem, że nie potrzebują Boga, że nie potrzebują Chrystusowego zmartwychwstania, że wystarczą tylko pieniądze i dobra zabawa, że wystarczy rozrywka, wygodne życie. Te głębsze wartości schodzą gdzieś na dalszy plan. Ale jak przypomniał nam wszystkim już nieżyjący papież Benedykt XVI, tam gdzie jest Bóg, tam jest przyszłość. I ostrzegał, że staje się oczywiste, że tam, gdzie dochodzi do zanegowania Pana Boga, zniszczeniu ulega także godność człowieka, bo ten, kto broni Boga, ten broni także człowieka. Bracia i siostry, negatywne zjawiska dzieją się nie tylko ze względu na zachowanie osób nieprzychylnych wierze, ale często dzieje się tak również dlatego, że świadectwo współczesnych chrześcijan jest takie nijakie, bojaźliwe, wstydliwe czy niewyraźne. Ci wszyscy, którzy myślą inaczej, mają odwagę wyjść na ulicę, manifestować swoją inność, a my boimy się wyjść i pokazać naszą wiarę. Nawet gorzej, zbyt często wielu współczesnych chrześcijan nie daje żadnego świadectwa. I żyjemy nieraz tak, jakbyśmy nie byli ochrzczeni, jakbyśmy nie spotkali na naszej drodze Zbawiciela. I to właśnie taka postawa jest największym zagrożeniem dla wiary i dla Kościoła. Nie wojujący ateiści, ale przerażeni, zamknięci w czterech ścianach albo letni chrześcijanie.
Niestety często tak jest, że wielu chrześcijan gubi się w życiu. Chociaż przyjęli chrzest, chociaż wywodzą się z katolickich rodzin, to w życiu nie potrafią tego pokazać i zamanifestować. Sadhu Sundar Singh, indyjski misjonarz żyjący na przełomie XIX i XX wieku, po swojej podróży do chrześcijańskiej Europy opowiadał tak. Pewnego dnia siedziałem na brzegu rzeki i wydobyłem z wody spory, piękny kamień. Pokruszyłem go. W środku był suchy. A przecież bardzo długo leżał w wodzie, może setki lat, ale woda nie przesiąkła do jego wnętrza. I kontynuował ten myśliciel. Podobnie jest z Europejczykami. Poprzez wieki byli zanurzeni w chrześcijaństwie, lecz nim nie przesiąkli, nie mają go w sobie. Wina nie leży po stronie chrześcijaństwa, lecz ich serc, które stwardniały pod wpływem naturalizmu i intelektualizmu. Spostrzeżenia tego indyjskiego misjonarza wydają się niestety dramatycznie prawdziwe. Przecież popatrzcie, nie tak dawno byliśmy świadkami paskudnych ataków na świętość Jana Pawła II. Skąd młode pokolenie, to, które już nie pamięta pontyfikatu Jana Pawła II, ma się przekonać o tym, co on dokonał, co zrobił dla nas, dla naszej ojczyzny, dla Kościoła, dla świata, jeśli my nie damy świadectwa. Pamiętam, jak po śmierci świętego Jana Pawła II pewien młody człowiek zapytał mnie, proszę ojca, jak to jest? Bo wybrano Benedykta XVI. To Niemiec może zostać papieżem? No jemu się to w głowie nie mieściło, bo całe jego życie był Jan Paweł II. I tylko takiego papieża znał. Więc jeśli my nie potrafimy o tym opowiedzieć i dać świadectwa, to młodym pokoleniem będzie manipulowała taka czy inna telewizja i będzie sączyła w młode serce swoją chorą ideologię. Słuchamy Słowa Bożego, uczestniczymy w Eucharystii, przyjęliśmy chrzest, jesteśmy zalani falami łaski Bożej. Ale jeśli nie otworzymy naszego serca i jeśli nie uwierzymy, że Jezus jest jedynym Panem, jeśli nie będziemy jednocześnie czujni i uważni, Jeśli zaabsorbujemy się tylko ziemskimi sprawami, ulegniemy pokusom i rozproszeniom tego świata, to czeka nas taki sam los, jak przypadł tym kamieniom. Staniemy się jak te kamienie przez stulecia spoczywające na dnie rzeki, ale łaska Boża, którą daje nam Bóg, nie dotrze do nas, nie ożywi naszego serca i naszej duszy, a my staniemy się nieprzemakalni, jak głazy i oschli i jałowi. Nie można na to pozwolić. Nie możemy sobie pozwolić na wiarę letnią, opartą na kompromisach, na wiarę, która się pozwoli zredukować tylko do takiego poziomu, jaki akceptują dzisiaj wpływowe środowiska, które chcą kształtować naszą obyczajowość, naszą mentalność, moralność, które chcą zmieniać Kościół, pomimo że są z daleka od tego Kościoła. Taka bezobjawowa wiara jest dzisiaj chyba jednym z głównych zagrożeń dla Chrystusa i dla Kościoła. Często najmilsi wycofanie i strach ludzi dobrych umożliwia czynienie zła przez nikczemnych. I często milczenie szlachetnych przynosi więcej strat niż krzyk i manifestowanie obłudnych, którzy żyją nienawiścią. Nasza wiara musi być widoczna i musi być dumna i silna i powinien ją dostrzec każdy, kogo spotkamy na naszej drodze. I dlatego prosimy dzisiaj przez Maryję, żeby pomagała nam stawać się odważnymi świadkami Zbawiciela, aby uzdalniała nasze serca do życia w wierze, pomimo różnych trudności, przeszkód, może czasem kpin czy szyderstw. Bracia i siostry, niedługo tę naszą podkarpacką ziemię czeka wspaniałe wydarzenie. W niedalekiej Markowej zostaną wyniesieni do chwały ołtarzy i ogłoszeni błogosławionymi katolicka rodzina Ulmów, mąż i ojciec, żona i matka oraz ich dzieci, w tym jeszcze nienarodzone maleństwo, któremu odebrano życie jeszcze pod sercem matki. To wspaniały przykład świadectwa wiary. Wiary, którą nie tylko trzeba wyznać ustami, ale o której też trzeba zaświadczyć uczynkiem i to do samego końca.
Ta beatyfikacja, tak myślę, powinna być dla nas wszystkich wielkim narodowym zobowiązaniem. Pomyślmy, jak bardzo jest aktualna dzisiaj postawa rodziny Ulmów. Podczas gdy oni ratowali bliźnich, nie było szacunku dla życia. Dzisiaj też co rusz różne środowiska występują przeciwko życiu, przeciwko nierozerwalności małżeństwa. Przekreśla się troskę o serca i o umysły dzieci. Jakie to przykre, że dla wielu wielkich tego świata nic nie znaczą dzisiaj miłość, sprawiedliwość, zgoda, pokój, walka z przemocą, dzielenie się plonami ziemi, owocami ludzkiej pracy, troska o głodnych, o bezdomnych, o płaczących. A przecież to są wartości, o które musimy zadbać i które musimy przekazać przyszłym pokoleniom. One nigdy nie stracą swojej aktualności. Jako ludzie wierzący, biorąc przykład z naszych wielkich świętych czy innych bohaterów, musimy także przezwyciężać nasze wady, lenistwo, lekkomyślność, marnotrawstwo, pijaństwo, rozwiązłość. Niestety te wady są wciąż obecne w naszym życiu i rodzinnym, i społecznym. I wiele z nich nieraz wydaje się wręcz nasilać. Mimo tak wielu przejawów nowej duchowej epidemii nie wolno nam jednak tracić nadziei. Podczas wizyty w sanktuarium maryjnym w Brazylii Ojciec Święty Franciszek powiedział tak: ileż trudności jest w życiu każdego z nas, ale Bóg idzie przy nas, w żadnej chwili nas nie opuszcza, więc nigdy nie traćmy nadziei, nigdy jej nie gaśmy w sercu. Smok, zło istnieje w naszej historii, ale nie on jest najsilniejszy. Najsilniejszy jest Bóg i to Bóg jest naszą nadzieją. Bracia i siostry, te wspaniałe dni, jakie przeżywamy podczas odpustu w Kalwarii u stóp naszej Matki, niech będą dla nas zachętą najpierw do podziękowania Matce Bożej za jej wsparcie, za opiekę, ale niech będą także okazją do wyrażenia jej naszej wdzięczności <clears throat> za wszelkie łaski, jakie przez jej ręce na nas spływają.
I niech w tym dawaniu dobrego chrześcijańskiego przykładu życia wspiera i prowadzi nas Matka Boża. Zaprośmy ją do naszych domów. Niech ona będzie królową naszych serc, naszych rodzin, naszego codziennego życia. Idźmy za jej wzorem. Ona zaś w swoim testamencie mówi nam tylko jedno. Uczyńcie wszystko, cokolwiek mój Syn wam powie. Nie jest to zadanie łatwe, na pewno. Wymaga od nas pracy nad sumieniem, wymaga poświęcenia, pokory, wyrzeczenia, ale tylko w ten sposób możemy wygrać piękne i szczęśliwe życie. I niech ku takiej rzeczywistości prowadzi nas Matka Boża, żebyśmy razem z nią kiedyś mogli się cieszyć chwałą nieba. Amen.